Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do krótkiej recenzji podstawek pod laptopy, pod notebooki, ale również na przykład pod tablety. Jak pewno wszyscy wiecie, odpowiedni kąt nachylenia naszego urządzenia wpływa zarówno na komfort pracy, jak też na zmęczenie naszego wzroku, zmęczenie karku. No i też zastosowanie tego typu podkładek wpływa na pracę naszego komputera, szczególnie jeżeli chodzi o jego wydajność, ponieważ mamy znacznie lepsze chłodzenie. Podstawki do recenzji dostarczyła firma Savio. Mamy tutaj trzy modele podstawek. Pierwszą podstawką jest podstawka Savio P B zero dwa, tak zwana podstawka biurowa do zastosowań takich biurowych, czyli do ustawienia urządzenia pod odpowiednim kątem, no i do komfortowej pracy na takim urządzeniu. Tutaj jeżeli chodzi o chłodzenie komputera, no to tylko przez te otwory tutaj pod spodem, że ten komputer nie leży na biurku, no to ten przepływ powietrza jest znacznie lepszy. No i do pracy biurowej, tutaj jakieś przeglądania internetu i tak dalej, w zupełności wystarczające rozwiązanie. Następnie mamy podstawkę Savio P B zero jeden, podstawkę mobilną, ponieważ jak widzicie ona jest składana, ma bardzo małe gabaryty, dzięki czemu możemy ją zawsze gdzieś zabierać ze sobą. W torbie do laptopa spokojnie się Wam zmieści. No i ostatnia podstawka jest to podstawka chłodząca, model Savio C O S zero jeden, podstawka już wyposażona, jak widzicie tutaj w wentylatory. Mamy aż sześć tych wentylatorów, podświetlenie LEDowe, oczywiście też możliwość ustawienia odpowiedniego kąta położenia naszego urządzenia. Podstawka głównie kierowana dla graczy, ponieważ oczywiście lepsze chłodzenie przekłada się na wyższą wydajność w grach wideo, no i też dla osób, które bardzo intensywnie wykorzystują swoje laptopy, na przykład przy jakimś renderowaniu filmów, przy jakimś renderowaniu grafiki i tak dalej, więc również dla takich osób może być to ciekawe rozwiązanie. Ok, to teraz sobie może zobaczmy poszczególne podstawki, jak zostały wykonane, jak one wyglądają i też jak spisują się w praktyce. Ok, to zaczynamy sobie od podstawki P B zero dwa. No i teraz zobaczmy, z jakich materiałów ta podstawka została wykonana. Mamy tutaj plastik oraz gumę antypoślizgową. Kąt nachylenia do stu trzydziestu stopni. No i kompatybilność z urządzeniami do przekątnej ekranu piętnaście przecinek sześć cala, czyli większość standardowych laptopów bez problemu na tej podstawce jesteście w stanie umieścić. Wymiary samej podstawki dwieście czterdzieści pięć na dwieście czterdzieści pięć na dwadzieścia pięć milimetrów i waga pięćset gram. No i teraz zobaczmy sobie wykonanie tej podstawki. Ona tutaj wykonana jest z tworzywa sztucznego. Tutaj nieco się nam tutaj wygina, więc nie jest to jakaś bardzo stabilna konstrukcja. Natomiast do podtrzymania laptopa, notebooka w zupełności wystarczy.
Te wstawki w jaśniejszym kolorze to jest guma przyklejona do tego tworzywa sztucznego. Guma, która ma oczywiście stabilnie trzymać nasz komputer w podstawce i zapewnić, żeby po prostu się z tej podstawki nie wysuwał. Jeżeli chodzi teraz o tył podstawki, to zobaczcie, tutaj mamy tą nóżkę, również ten element jest gumowy, żeby podstawka nam się nie przesuwała po biurku i też dwa elementy gumowe na przodzie podstawki. Tak wygląda podstawka po złożeniu, to jest już ten maksymalny kąt położenia. I teraz zobaczcie, tak wygląda już podstawka z zamontowanym na niej notebookiem. Jak widać, sam notebook trzyma się bardzo pewnie w podstawce. No i też sama podstawka nie przesuwa się jakoś tutaj nadmiernie po biurku dzięki właśnie tym gumowym podkładkom. A tak wygląda tutaj przy tym maksymalnym położeniu podstawki z tą podpórką. Oczywiście podstawka może nam też służyć do położenia tabletu i tak to będzie wyglądało. I to jest ten kąt już prosty, czyli tutaj już więcej nie jesteśmy w stanie podnieść tego tabletu. To jest maksymalny kąt pochylenia. Natomiast oczywiście możemy go ustawić nieco jeszcze niżej i tak to będzie wyglądało. Jak widzicie, znacznie lepiej się korzysta z tabletu, jeżeli jest właśnie na takiej podstawce, niż jeżeli byśmy go położyli na biurku. Drugą podstawką, którą chciałem Wam dzisiaj pokazać, jest Savio P B zero jeden, podstawka przenośna, składana i jeżeli chodzi o materiały, z jakich została ona wykonana, to jest aluminium oraz właśnie guma antypoślizgowa, podobna jak w przypadku poprzedniej podstawki. Natomiast tutaj kąt nachylenia mamy siedmiostopniowy od zera do czterdziestu stopni, czyli tutaj mamy nieco większą możliwość regulacji pochylenia tej podstawki. Jeżeli chodzi o urządzenia, które możemy na tej podstawce zamontować, to do przekątnej ekranu również piętnaście przecinek sześć cala. Wymiary podstawki dwieście czterdzieści na czterdzieści pięć na piętnaście. No i waga podstawki to jest dwieście dziewięćdziesiąt pięć gram. Ok, to zobaczmy sobie samą podstawkę. Jak przystało na podstawkę przenośną, wraz z podstawką otrzymujemy taki tutaj futerał materiałowy marki Savio z logo Savio na wierzchu, czyli znacznie łatwiej będzie nam go transportować, szczególnie jeżeli chcecie go właśnie wrzucić gdzieś do torby z laptopem, do plecaka, więc też nie będzie Wam na przykład uszkadzała, rysowała jakichś innych urządzeń. Sama podstawka wygląda w ten sposób. Tak jak wspominałem, jest to aluminium tutaj, jeżeli chodzi o korpus, i te szare elementy jest to właśnie ta guma antypoślizgowa. Od spodu również tutaj te stopki są gumowe, żeby podstawka nam się nie przesuwała po biurku.
No i teraz zobaczmy, jak wygląda kwestia rozłożenia takiej podstawki. Jak widzicie, mamy tutaj taki automatyczny system i możemy sobie tą podstawkę rozsunąć na dowolną tutaj szerokość, oczywiście w tym zakresie, na jaki pozwala konstrukcja samej podstawki. To jest maksymalne już rozsunięcie, czyli pomiędzy tutaj zewnętrznymi krawędziami podstawki mamy piętnaście i pół centymetra. No i teraz oczywiście rozkładamy nóżki. I tutaj zobaczcie, tu jest właśnie ten system tej siedmiostopniowej regulacji, czyli zapinamy w odpowiednie otwory tutaj tą podstawkę i dzięki temu mamy tutaj ustawiony kąt położenia. Możemy to ustawić sobie od tutaj tego najniższego poziomu, tutaj pierwszego, gdzie praktycznie komputer będzie w pozycji leżącej. No i tutaj po kolei możemy się przesuwać w górę, ustawiając tutaj każde z tych ramion na dowolnej wysokości. Jak to wygląda w połączeniu z komputerem? No to zobaczmy sobie. To jest to środkowe ustawienie kąta. Oczywiście możemy go postawić jeszcze bardziej pionowo. Teraz widzicie to najniższe ustawienie. Tutaj już niżej się nie da ustawić. No i teraz możecie sobie zobaczyć to najwyższe ustawienie komputera w tej podstawce. No i jeszcze zobaczcie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o... Tutaj również możemy sobie go bez problemu ustawić. Czy to w pozycji właśnie tak jak teraz widzicie poziomej, czy też na przykład po zwężeniu tutaj tych uchwytów, na przykład w pozycji pionowej i to jest, myślę, też bardzo wygodne rozwiązanie. Ta regulacja pozwala dopasować podstawkę praktycznie do każdego urządzenia. Możemy na przykład sobie postawić telefon również w takiej podstawce i też na przykład w ten sposób z niego korzystać. Możemy oczywiście rozsunąć podstawkę, ustawić go też w pozycji poziomej, czyli jak widzicie bardzo tutaj wszechstronne rozwiązanie. No i na koniec to nasza podstawka chłodząca. I zobaczmy, jeżeli chodzi o tutaj specyfikację techniczną. I teraz jak widzicie nieco już więcej informacji technicznych odnośnie tej podstawki. Podstawka wyposażona jest w dwa wejścia U S B w standardzie dwa zero, czyli możemy na przykład wykorzystać ją jako huba U S B. Wyposażona jest w sześć wentylatorów o średnicy siedemdziesiąt razy siedemdziesiąt razy dziesięć milimetrów. Prędkość obrotowa dwa tysiące obrotów na minutę. Mamy regulację tej prędkości obrotowej. Następnie maksymalny przepływ powietrza, jaki ta podstawka zapewnia, to jest siedemdziesiąt C F M. Maksymalny poziom hałasu tych wentylatorów to jest czterdzieści decybeli.
Mamy podświetlenie L E D w kolorze czerwonym, no i regulowany kąt nachylenia tej podstawki. Tutaj mamy sześciostopniowe nachylenie od zera do aż sześćdziesięciu stopni, czyli tutaj największa możliwość regulacji pochylenia naszego komputera. No i kolejna ważna informacja, ta podstawka obsługuje już komputery do przekątnej ekranu siedemnaście przecinek trzy cala, czyli praktycznie każdy laptop będziecie mogli na tej podstawce sobie bezpiecznie położyć. Wymiary samej podstawki trzysta dziewięćdziesiąt na dwieście czterdzieści pięć na trzydzieści milimetrów, no i waga podstawki dziewięćset dziesięć gram. A tak prezentuje się już podstawka wyjęta z opakowania. Tutaj jak widzicie mamy metalową maskownicę, metalową siatkę, pod którą znajduje się sześć wentylatorów. Tutaj z przodu jest taka podstawka właśnie na laptopa. Tutaj od góry mamy podgumowaną tą podstawkę, natomiast tutaj ona jest wykonana oczywiście z tworzywa sztucznego. I teraz zobaczmy system, jaki tutaj został zastosowany, jeżeli chodzi o ustawienie kąta położenia tej podstawki. Tutaj jak widzicie jest taki plastikowy element, gdzie mamy otwory, pręt metalowy, który po prostu wkładamy w odpowiedni otwór i na tej podstawie ustawiamy sobie wysokość położenia. Od spodu jak widzicie również wentylatory zabezpieczone taką plastikową osłoną. I ostatni tutaj element, który chciałem Wam pokazać, to są tutaj dwa gniazda U S B, czyli do jednego podłączamy sobie zasilanie z naszego na przykład laptopa, a drugie możemy właśnie wykorzystać jako tutaj hub do podłączenia jakiegoś innego naszego urządzenia mobilnego. Jest też pokrętło, włącznik, czyli możemy sobie uruchomić wentylatory w podstawce oraz uruchomić sobie też podświetlenie L E D. I to pokrętło służy też do regulacji prędkości tych wentylatorów. I teraz zobaczcie, tak wygląda komputer postawiony na podstawce. To jest to maksymalne już odchylenie. Natomiast teraz mamy ten najniższy kąt położenia. Oczywiście jeżeli chodzi o korzystanie teraz z laptopa, który jest umieszczony na takiej podstawce, to jeżeli chodzi o jakieś tu oglądanie filmów, materiałów wideo, to, to jak najbardziej ok. Natomiast jeżeli byście chcieli na przykład grać jakieś gry wideo na klawiaturze, no to już jest to nieco mniej wygodne, ponieważ tutaj ten dół podstawki nam przeszkadza, no i też musimy dość wysoko trzymać dłonie. Tak więc jest to rozwiązanie szczególnie dla graczy, którzy mają zewnętrzne klawiatury, urządzenia peryferyjne podłączone do komputera i tak dalej. I wówczas mamy zapewnione świetne chłodzenie naszego komputera, no i też wyższą wydajność w takich grach. Konstrukcja tutaj jak widzicie dość stabilna, natomiast oczywiście jest to tworzywo sztuczne, więc jeżeli by nam ta podstawka gdzieś upadła, no to na pewno ulegnie wówczas uszkodzeniu. Wraz z podstawką dostajemy też przewód U S B do podłączenia tej podstawki do naszego komputera. Ok, to teraz na koniec jeszcze pokażę Wam to podświetlenie LEDowe tej podstawki. No i też posłuchacie sobie pracy wentylatorów na najniższych obrotach oraz tych obrotach najwyższych. Więc uruchamiamy sobie podstawkę, ustawiamy te najniższe obroty i jak widzicie, wszystkie sześć wentylatorów jest podświetlonych. I teraz posłuchajcie przez moment, jak pracują te wentylatory na najniższej mocy. To teraz zwiększamy moc do najwyższej. Zauważcie, że również podświetlenie wentylatorów nieco nam się zwiększyło. I teraz posłuchajcie, jak ta podstawka pracuje na najwyższej mocy. Ok, jak mieliście okazję posłuchać, wentylatory na tych najwyższych obrotach pracują już nieco głośniej, natomiast cały czas wydaje mi się, że to natężenie dźwięku jest niższe niż w przypadku laptopa, który pracuje pod obciążeniem. Tak więc nie będzie nam to przeszkadzało podczas pracy, a zyskujemy naprawdę świetne chłodzenie naszego komputera, no i przez to oczywiście lepsze wyniki w grach, czy też podczas zadań mocno obciążających nasz komputer. Ok, tak więc jak widzicie, mamy tutaj trzy rozwiązania, trzy podstawki do różnych zastosowań. Pierwsza to oczywiście ta podstawka wykonana z tworzywa sztucznego, bardzo prosta do podstawowych zastosowań biurowych, czyli żeby sobie tutaj ustawić komputer pod odpowiednim kątem. Druga z podstawek to podstawka mobilna, wykonana tym razem z aluminium, czyli całkiem niezła jakość wykonania. Jej zaletą jest oczywiście możliwość złożenia i zabrania wszędzie ze sobą oraz też możliwość położenia na niej dowolnego urządzenia, nawet tutaj smartfona. Tak więc myślę, że też może Was ta opcja zainteresować. No i ostatnia z podstawek, czyli podstawka głównie dla graczy, podstawka zapewniająca świetne chłodzenie waszych komputerów, które sobie będziecie na tej podstawce mogli ustawić. Z sześcioma wentylatorami, z podświetleniem LEDowym, z dodatkowym tutaj wyjściem U S B, czyli hubem U S B do podłączenia jakiegoś urządzenia zewnętrznego. No i podstawka, która pozwala regulować położenie waszego komputera w sześciu pozycjach, maksymalny kąt sześćdziesiąt stopni. Tak więc jak widzicie, mamy trzy różne rozwiązania. Każdy będzie mógł dobrać taką wersję, która będzie najbardziej odpowiadała jego potrzebom. No i może jeszcze o cenach tych podstawek.
Ta podstawka plastikowa to jest najtańsze rozwiązanie, kosztuje czterdzieści jeden złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Następnie mamy podstawkę aluminiową, tutaj również cena bardzo podobna, czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. No i oczywiście najdroższa jest ta podstawka chłodząca, wyposażona w te wentylatory oraz podświetlenie L E D i ona kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Oczywiście linki do tych poszczególnych podstawek znajdziecie bezpośrednio pod filmem. Ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jak zwykle proszę o łapki w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!